Likwidacja szkoły w Zielęcinie, Broszęcinie oraz Stróży była tematem przewodnim czwartkowej sesji Rady Gminy Rząśnia. Radni po wysłuchaniu głosów zwolenników oraz przeciwników zamknięcia placówek większością głosów zdecydowali o przyjęciu uchwały intencyjnej w sprawie likwidacji szkół.
Wiem, że to będzie bardzo i jest trudny społecznie temat, ale musimy się z nim zmierzyć, ponieważ wygląda to na dzień dzisiejszy, że mamy szkoły, których ilość uczniów dorównuje ilości obsłudze i nauczycieli. Więc jakby nie ma możliwości dalej funkcjonowania w takim zakresie szkół, ponieważ dochodzą różne głosy, czy takie szkoły mają sens, czy nie. Pewnie dzisiaj wyniknie na ten temat dyskusję i będziemy używać różnych argumentów. I wiąże się to ewentualnie z tym, żeby zaproponować nauczycielom z nielikwidowanych szkół, którzy mają możliwość przejścia na emeryturę, żeby zaproponować im tak zwany pakiet, który pomoże czy przyspieszy podjęcie decyzji o przejściu na emeryturę. Tak? My chcemy zaproponować wspólnie z Radą lepsze warunki niż obecnie są w Stróży. Nikt nie dyskutuje, że te dzieci nie są zdolne, że nic tam się nie robi. Tylko w momencie, szanowni państwo, kiedy w Stróży jest 18 dzieciaków w klasach 0-6, czyli w 7 oddziałach, gdzie w
Pierwszej nie ma.
roczniku przyszłej od września 2015 roku w klasie czwartej nie ma ani jednego ucznia. Do przedszkola od września nie pójdzie ani jeden uczeń. Czyli z tych 7 oddziałów 2 oddziały już nie funkcjonują. Ja tylko pokrótce. Szkoła w Broszęcinie, zresztą to dla przypomnienia tutaj wszystkim, ponieważ mamy prasę. Szkoła w Zielęcinie,
Proszę ci nie patrzeć.
przepraszam, w Broszęcinie liczy 13 dzieciaków w klasach 0-7, w 7 oddziałach. Nauczycieli i obsługi tam mamy 11 osób.
Oczywiście z faktami się nie dyskutuje, bo fakty są po prostu jakie są, czyli tam liczby. Po prostu, tylko sytuacja jest tego rodzaju, po prostu, że znaczy następnego ciosu ta miejscowość nasza może nie wytrzymać. Ja mówię, jednym ciosem było to, że weszła kopalnia po prostu i rzeczywiście no, jakby wieś została rozcięta. Ci, co wyszli stąd, po prostu Poszli, jakoś sobie ułożyli. Została garstka, która musi utrzymać. Bo szkoła to rzeczywiście nie tylko sama szkoła. Po prostu mamy najmniejszą chyba parafię, rzeczywiście to jest jakby jeden organizm, panie wójcie. I to rzeczywiście to już może, następnego ciosu ta miejscowość może nie wytrzymać, po prostu tak naprawdę, nie?
Dzisiaj możemy tym miejscowościom coś zaoferować. W przyszłości może być za późno. Nikt nie mówi o likwidacji szkół i sprzedaży budynków. Będziemy na pewno szukać i wypracowywać najlepsze koncepcje do zagospodarowania tych szkół.
I w Suchowoli jest w tej chwili taka opinia, że dobrze, że ta szkoła została zlikwidowana, bo tym dzieciom żeśmy robili krzywdę w tej malutkiej szkole. Chociaż nie była to taka malutka, bo to było 46, panie radny Kozioł, tak? 46 dzieci. Dzisiaj mówimy o 30, o 16. Dla mnie to jest to absurdem. Za moment będę głosował. Będziecie widzieli moje, jak ja będę głosował. Ale proszę was, nie róbcie tym dzieciom krzywdy, bo te dzieci, robicie tym dzieciom naprawdę krzywdę w tych malutkich szkołach typu Zielęcin, Stróża, Broszęcin. Bo ja sobie nie wyobrażam, ale to już może pedagodzy to lepiej ocenią. Ja tylko apeluję do Państwa o rozsądek.
Mówi, że są małe. Czym my je krzywdzimy?
Ja wie Pani, nie będę polemizował, ani z panią, ani z nikim.
Uczą się oddolne, nie są upośledzone. No.
Ja tylko przekazałem opinię tych ludzi, którzy to już przeszli.
No tak, ale nasze dzieci nie odbiegają od niczego.
Pani pozwoli, że ja tylko przekazałem opinię tych rodziców i tych mieszkańców, a również jestem mieszkańcem
No, ale to chyba nie z Zielęcina, ani nie ze Stróży.
Nie z Suchowoli kupił.
Suchowoli. Ale ja mówię, że za 2 lata państwo zupełnie
Aha. No to zobaczymy, co będzie za 2 lata, ale na razie...
No ale kiedyś ten...
No tak, ale trzeba szansę jeszcze trzeba dać tym dzieciom.
Przepraszam, ja już ten początek kiedyś trzeba zrobić.
Oni nie są ani upośledzone, ani nie chore.
Dziękuję. Przepraszam, ja nie będę dyskutował.
My ich nie krzywdzimy. Nauczycieli mamy zdolnych, wykształconych.
Jeśli pani mnie do końca słuchała, to samo to, że nie macie stołówki. Ale to jest taki może najmniej istotny element w tej oświacie.
Słuchałam pana. No.
Nie ma stołówki.
Dzięki Stróży to Suchowola ma remizę.
Co ma?
Remizę może ma.
Przepraszam, bez komentarzy już.
Po Stróży chodzi taka pogłoska, że wcześniejszy właściciel tej szkoły, gdy jest szkoła, to się o to nie upomina, a gdy szkoła będzie zlikwidowana, to się o to upomni. I gmina może się tak obudzić, że nie będzie miała ani szkoły, ani budynku.
To znaczy my nie możemy się opierać, jak pan sołtys powiedział, na pogłoskach, tylko na twardych faktach. Fakt jest taki, że mamy stan prawny uregulowany i tutaj już właściciel, no nie wiem jaką drogą mógłby dochodzić, bo z tego co na stan mój wiedzy na dzień dzisiejszy, gmina jest tego właścicielem. Czyli
Tak z prostych naszych obliczeń wynika, że macie tak w Stróży 18 dzieci, w Zielęcinie 34 dzieci. Miejscowości są bardzo blisko siebie, bardzo blisko siebie. Jeżeli połączyłoby się te dzieci w jedną szkołę, zakładamy w Zielęcinie, tak, gdzie jest budynek nowszy, lepiej wyposażony, ma salę, to ta szkoła ma rację bytu. 52 osoby w szkole plus ewentualnie jakiś oddział przedszkolny to ma rację bytu. Tak uważam. Tutaj jest też zadanie ewentualnie dla.
Myśmy tak chcieli, żeby się też rodzice ze Stróży
Ja dziękuję.
Chciałam tylko przypomnieć panu wójtowi, że kiedyś w Stróży na zebraniu obiecał, że jeżeli będzie jeszcze wójtem, to szkoły nie zamknie.
zgłosili.
Nie wiem, czy wójt to pamięta.
Tak, pamiętam.
No to bardzo dobrze. I chciałam jeszcze powiedzieć, że to, że w Stróży mamy mało dzieci, to troszkę nam jako stróżanom zafundowała to gmina. Tak. Przez to, że likwidowane były wsie, a nie było wybudowanej strefy, a gmina nie wykupiła jakichś działek, żeby te ludzie mogli zostać. Tylko musieli emigrować. I przez to mamy jakby pół wsi mniej. Dziękuję.
Można? Wymiar dzisiaj podejmujemy. Nie ulega wątpliwości, że pewnie nawet obietnice składane ileś lat wstecz dzisiaj będą boleć, bo dzisiaj mamy większą świadomość, że te szkoły naprawdę są bardzo małe. Dzisiaj jakby zaczynamy ten cykl spotkań i musimy decyzję o likwidacji podjąć do końca lutego. Tak wygląda to mniej więcej cała procedura. Dziękuję bardzo.